Cześć, witam was, ja jestem Jeremi i to kolejny odcinek Imperial Glory. Od ostatniego odcinka, jak widać, zebrałem trochę kasy, surowców i zbugowała mi się gra. Chodzi o to, że wybudowałem dwie, jak to się nazywa, huty żelaza, tak? W Mińsku i w Galicji. I wydobycie, znaczy produkcja surowców się w ogóle nie zwiększyła, także ta ogólna. Cały czas jest 3387. Zobaczymy, czy to akurat tutaj coś się stało, nie tak? Czy będzie też w innych prowincjach to samo, ale póki co dochód złota 5117. I co ja chcę teraz zrobić? Teraz wybuduję dużo nowych biur handlowych. Lecimy po kolei. 10 biur. Tak sobie policzyłem, że na 10 biur mi wystarczy funduszy. Mołdawia, Maroko. Już wszystko jedno, gdzie po prostu buduję ile wlezie biur handlowych. Jeszcze jedno biuro mogę wybudować i będzie to w Austrii. No. Nie mam? Czego nie mam? Aha, ludności mi brakuje, proszę, proszę. O ludności całkiem zapomniałem, a tak naprawdę niewiele mi tego brakuje. Ale jest sposób na to. Zwolnij, otrzymam nieco. Ludności potrzebuję. Ile tam było potrzebne? To mam idealnie, idealnie. I lecimy dalej. To będzie krótki odcinek, bardzo krótki. Ale ja się będę tym strasznie jarał. Ale czym to zobaczycie dokładnie. Bo te 10 biur handlowych to jeszcze nie wszystko. Przekonacie się zaraz. W ogóle tak patrzę na tą flotę Brytyjczyków. No gdybym miał walczyć z nimi, to na morzu nie miałbym szans. Mam jednak stanowczo za mało okrętów. Zresztą co to tak naprawdę jest? O, w ogóle mogę sobie schować ten mój okręcik. Mam 3 okręty wojenne. To jest porażka. Tylko swoją drogą mam dwie przystanie tak naprawdę. To pochłonęłoby masę kasy.
Stworzenie dużej floty. Mnóstwo kasy, mnóstwo surowców. Fakt, że na brak gotówki nie narzekam tutaj, no ale mimo wszystko i by było czasochłonne, plus nie miałby gdzie tego trzymać i po prostu pochłaniałoby wielkie porcje żywności. Także ciężko by było utrzymać taką flotę od tak sobie pływającą. No, Brytyjczycy sobie dają radę, ale ja powiedzmy wolę jednak walczyć na morzu. Przepraszam, wolę walczyć na lądzie. Na morzu to nie jest walka dla mnie. Tam daję zawsze auto rozstrzygnięcie. No i jakoś to wychodzi w sumie. Tylko przy czym muszę mieć zawsze dużą flotę. A raz próbowałem, jak widzieliście, rozegrać bitwę morską. Kiedyś to lepiej wychodziło i kiedyś to ja potrafiłem właśnie zaanektować. Dokonać skutecznego abordażu i zająć sobie okręciki przeciwnika, ale to było kiedyś, a teraz też miałem generalnie przerwę, zanim zacząłem kręcić w ogóle tę serię, miałem przerwę jednak sporą z rok od tej gry, także też się trochę pozapominało. Hi, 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 hi. Właśnie zbudowaliśmy statek handlowy klasy statek pocztowy. I nawet drugi. W ogóle za mało surowców, oj. Dobra, trudno. Aha, ludności brakuje, no tak. Okej. Jak tutaj możecie zauważyć, <clears throat> nie ma już żadnego państwa. Są oprócz mnie co prawda tylko 4 państwa. Tutaj Tunezja została zaanektowana przez Francję. No ale wszyscy mnie strasznie lubią. Znaczy może oprócz Francuzów, Francuzi tak ledwo, ledwo. Rosjanie w sumie 55 też. Tak ledwo. Austriacy, najlepsi kumple, nie? Wielka Brytania też nawet, chociaż właśnie Wielką Brytanię przydałoby się na samym początku próbować zająć. No ale tutaj zobaczymy, jedna tura do końca. Dochód mam 5117. Teraz się będą pojawiać komunikaty o tym, że zakończono budowy. Klikanie może być wkurzające, ale tutaj cieszy oczy. Patrzenie na to, jak się rozwinęło wszystko tutaj, to czy rozwinęło wszystko. Ile nowych szlaków handlowych, znaczy o wyższym stopniu będę miał i jaki tutaj dochód w ogóle będzie, ale to nie wszystko. Na tą turę to jeszcze nie jest wszystko. Zaraz wam pokażę, co jeszcze tutaj przyszykowałem.
Najpierw oczywiście muszę wszystko tutaj. Ok. Sojusz z Tunezją by się przydał. Mam możliwość małżeństwa już, ale nie ma z kim. Najwyraźniej nie wiem, czy wszyscy mają synów, czy o co w tym chodzi, no ale. Sojusz z Austrią, Wielka Brytania na zielono, ale fajnie. Sojusz z Austrią standardowo tysiaczka im odpalę. Tutaj mi się jeszcze nie zwiększyło, ale patrzcie na to. Flota statków handlowych, tutaj to konkretnie są statki pocztowe. I co? Wypływamy. W ogóle tak warto zauważyć, popatrzcie na sympatię Austrii. W tym momencie jest stówka. Właśnie to jest to, że otwieranie szlaków handlowych z innymi imperiami podnosi ich sympatię. Także to się opłaca oprócz tego, że są dochody, to też z dyplomatycznego, od strony dyplomatycznej też bardzo opłacalne. Do Petersburga nie otwieram, bo to jest tylko jeden szlak. Tutaj będę miał sieć całą na zachodzie. Także jest to bardziej opłacalne w tej chwili dla mnie. I teraz tak, 5117 złota. Sympatia z Austrią 100% sympatia. W ogóle... A, już się bałem. W ogóle nigdy wcześniej nie miałem takiej sympatii z jakimkolwiek państwem. To znaczy, w ogóle 50% sympatia z jakimś imperium. Zawsze tak naprawdę jak grałem, to ta sympatia z innymi imperiami się wahała w okolicach od 10 do 0. Nie, poważnie mówię. Kiedy już jakoś tak, jakoś przypadkiem ta sympatia wzrosła do nawet kilkunastu punktów, to ja byłem zawsze zdziwiony strasznie. Co? Jakieś inne imperium mnie aż tak lubi? Jejku, ale to był szok zawsze. A tutaj taka sympatia ze strony innych państw to jest no... Nigdy wcześniej mi się coś takiego nie przydarzyło. I uwaga, zobaczmy teraz, ile będę miał dochodu. 6390, czyli o ponad 1200 więcej. Dużo to jest jednak. I ja tutaj już dążę w kierunku 10 tysięcy. Niestety z drewnem coś się stało. <laughs> Nie wiem, czemu mi nie chce zwiększyć tego wydobycia. Zobaczmy, czy na przykład tutaj zbuduję hutę żelaza w Lombardii. No zobaczymy, czy to coś da. Mam w tej chwili wydobycie surowców 3387, 3387 po angielsku, tak. Ja sobie też to zapiszę. 33, 87.
I zobaczymy, czy uda się coś z tym zrobić, to znaczy, czy zwiększy się to wydobycie. Mam nadzieję, że tak, bo jednak dużo surowców się przydaje. Na przykład chociażby na statki handlowe, prawda? Ze złotem w tej chwili to już nie jest aż taki problem. Nawet jeśli to mogę sprzedać żywność, której też mam, <laughs> no co by nie mówić, dość dużo. Jeszcze zerknę tutaj sobie, o, bo Rosjanie cały czas prosili mnie o pomoc wojskową. Jak widać, poprosili też Brytyjczyków. Dostali coś z Portugalii. A tutaj mają ode mnie. <laughs> Ja oczywiście nic mocnego nie mogłem im wynająć. Czy właściwie odsprzedać. Oddałem 3 oddziały milicji z Watykanu. No i jeden oddział haubic, które zresztą od nich zdobyłem. Na nich zdobyłem właściwie się mówi, tak? One były tutaj, zdaje się. No ale już nie, są chyba właśnie u ruskich tutaj w Akademii Wojskowej. Ile tutaj jeszcze będzie się budować? 3 tury, tak? No 3 tury, to zobaczmy. Lecimy dalej. I się okaże, jak to tam wyjdzie. Mam nadzieję, że nie zepsuło się to całkiem, tylko albo ja źle popatrzyłem, albo... Nie, nie mogłem źle popatrzeć, przecież wydobywałem. Francja... Wow! 12 tysięcy jednostek złota za 8500 jednostek surowców. Surowce mogę sprzedawać. Tak myślę. Co mi tam? Przyjmę sobie. A mam tyle złota już, że... No mam pewien pomysł. Zobaczymy od razu, czy uda się tutaj wykombinować coś z tym. Zbudowaliśmy nowy statek. Okej. A to, co ja chcę zobaczyć, to jest takie coś, że może najpierw otworzę jeszcze nowy szlak. Znaczy otworzę. Podniosę do drugiego poziomu. Ja chcę zobaczyć coś takiego. Traktat handlowy. Austria. Poproś o terytorium. Mołdawia, ile kosztuje? 31 tysięcy. 46 Neapol. Czy sama Sycylia 17? Aha, bo Neapol to już kupuje całość. W sumie cały ten półwysep mieć dla siebie to by było całkiem niezłe. Zobaczmy na przykład Grecja 2000, a tutaj całość 68 tysięcy cała Turcja, znaczy Imperium Osmańskie, prawda? Na przykład zobaczmy Egipt 47 tysięcy, tutaj 27. Kurczę, tak kusi, żeby kupić całość. A jakbym zaoferował im 48 tysięcy?
Ha! Udało się kupić! Proszę, proszę. W wyniku porozumienia handlowego z państwem Austria obecnie kontrolujemy kraj obie Sycylię i jego prowincje. Pięknie! Pięknie, nie, to mi się podoba. Nawet bardzo. Mam dodatkowe miejsce, żeby tutaj schować sobie generała mojego. Właśnie w Akademii Wojskowej. W sumie swoją drogą spróbuję później z Mołdawią albo z Turcją. A w sumie jedno i drugie. Kurczę, teraz można by trochę tej kasy, którą wydałem, wyciągnąć od Austrii. Zobaczmy, czy się zgodzą na przykład 10 tysięcy żywności, gdybym chciał. Za 17 tysięcy. Proszę nas o lepszą ofertę. 12 tysięcy żarcia. Jest! I trochę odzyskałem. No okej. Teraz jeszcze raz zobaczmy. Aha, nie mogę już handlować. Dwa razy można handlować z danym państwem. Okej. W kolejnej turze zobaczę, jak to jest z Imperium Osmańskim, prawda? Byłym. Czy będę mógł odkupić spokojnie, czy jak to tam wygląda? A póki co w ogóle chyba mi się zmniejszą trochę dochody, bo tutaj mam już szlak wewnętrzny. Jeden. Ale to niewiele powinien się zmniejszyć. Tak mi się wydaje. Dobra, nieważne. Lecimy jeszcze do kolejnej tury. Zobaczymy, jak to będzie z tymi surowcami, bo chyba teraz albo w kolejnej turze w Lombardii wybuduje się. Austria proponuje tyle złota za terytorium prowincji Czechy. Ahahaha. O tak, tak, dobrze, jasne. Ja będę sprzedawał, nie po to kupowałem całą prowincję. No ja przepraszam bardzo, ale nie sprzedam Czech. <laughs> Nie, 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 tak się nie bawimy. Ja mogę kupować, wy nie. <laughs> Spróbuję odkupić jeszcze więcej. A jak będą próbowali ode mnie coś ściągnąć, no to trudno, ich strata. Znaczy ich strata. Ja nic nie sprzedam, żadnej prowincji. O to chodzi w tej grze, żeby zdobyć jak najwięcej. I ja w tym celu będę właśnie też odkupował trochę. Więc znaczy od Austrii, bo w sumie Wielka Brytania mnie lubi. Też to można by od nich coś odkupić. Ale wiecie, też walka się gdzieś przyda. Zbudowaliśmy statek handlowy. Nowy statek handlowy. Gdzie jest nowy statek handlowy?
Tutaj jest nowy statek handlowy. Otworzę sobie. Tu dawaj, no. Ile tego dochodu mam? 6300, dobra. 3500. Aha, czyli mi coś zbugowało po prostu. Tutaj. Bo tutaj już wzrosły dochody z surowców, chyba że... To też nie, zaraz. To nie skończyła się budowa. To wzrosło przez to Neapol i Sycylia. Dobra. Jedna tura. Nie ogarnąłem trochę. Mam dochodu 35, 35, bardzo ładnie. To też zapiszę na wszelki wypadek. I zobaczmy, czy wzrośnie. Mam nadzieję, że tak, bo nie chciałbym, żeby się nagle okazało, że coś się zepsuło z tym zapisem. W tym zapisie. Że się zapis zepsuł i będą problemy z tym. Z surowcami, bo jednak przydałoby się zwiększyć trochę te dochody. Zbudowano hutę żelaza. Dobra, zwiększyło mi niewiele, bo niewiele. Ale tutaj jest też niewiele tego generalnie dochodu chyba tak. 3555, czyli o 20 mi zwiększyło. Puh, droga była ta huta żelaza, no ale co poradzić. Ale tutaj wygląda tak, jakby mi zwiększyło faktycznie, bo wcześniej było 300. Nie ogarniam tego. Nie, zaraz, bo ja tutaj nie wybudowałem. Jejku. Nie ogar ze mnie. Tutaj, w Galicji na przykład było 300, wybudowałem hutę. Nie wybudowałem? Ej, budowałem przecież. A tutaj w Mińsku jest. Ale w Mińsku też było 300 i zostało 300. Także nie ogarniam, co się tutaj dzieje. Dobra. Co jeszcze tutaj by trzeba było zrobić? Chyba wszystko w tej chwili, co mogłem tak naprawdę. 6400 mam dochód tego. Złota. Tutaj kurczę. Brakuje mi jeszcze. A ile za Mołdawię? 3000, 31 tysięcy. Zrobię tak. 33 tysiące. Proszę nas o lepszą ofertę. Dobra, 35.
Jest, zgodzili się. Traktat handlowy. Upchnę im trochę żarcia. 10 tysięcy, tak? Za 16 tysięcy. Proszę nas o lepszą ofertę. 100. 11 tysięcy? Jest, kupili, zgodzili się. Ha. Tutaj mają pozwolenie na przemarsz jeszcze. 8 tur. Ale to tylko te jednostki. Mołdawia, Mołdawia, coś by się przydało. <gasps> Ja zapomniałem jedną rzeczą się pochwalić. Otóż tak, Brandenburgia, jednostki, artyleria, tam, tam, tam. Jest artyleria konna, nareszcie będę mógł wyszkolić artylerię konną i myślę, że działa 12-funtowe przetestuję sobie w jakiejś bitwie. Przy na razie, wiadomo, skupiam się na tej gospodarce. Skupiam się na gospodarce, spróbuję jeszcze odkupić Imperium Osmańskie, tylko niech stąd się Austriacy wycofają. Tak się zastanawiam właśnie, kogo by tutaj najechać, czy spróbować odkupić w ogóle tutaj wszystko, a może nie? Nie, nie, nie. Ja się inaczej pobawię, inaczej się zabawimy. Tutaj nie ma dużo jednostek w tym momencie. <laughs> O tak, zobaczymy. Ile tam 3 tury się to buduje, tak? No ciekaw jestem, jak to, co z tego będzie. Oj, nie, nie, tylko... Właśnie, niech zostaną na Bałkanach. Bo jednostki zdaje się, że pojawią się właśnie w stolicy. Bo generalnie to komórka oporu jak działa. Pojawiają się, o jeśli nie mylę, trzej dowódcy. Trzej dowódcy tureccy, czy właściwie osmańscy. No i wyzwalają tutaj swoją tą stolicę. Austria mnie znowu strasznie lubi. A to się jeszcze dwie tury będzie budować. Mam nadzieję, że ani z Egiptu nie wejdą do Imperium Osmańskiego. To czy tutaj do Anatolii. Ani z Bałkan, że się nie przemieszczą. Z Bałkan czy z Bałkanów? W każdym razie, że się ci tutaj pułkownik... Nie będę tego czytał, bo jeszcze jakoś głupio powiem, nie mam pojęcia, jak to się czyta. Nie! No i po co? Po co oni wchodzili? Przecież to niepotrzebne. No dobra. Damy radę jakoś.
Francja proponuje 14 tysięcy złota za 9800 surowców. Tyle co mam. Ponegocjuję, dobra, poddali się. No bo, sorry, sprzedałbym, ale mam za mało tych surowców. Znaczy, to by było na styk i później by mi nic nie zostało. A ja potrzebuję budować statki pocztowe. Zobaczmy tutaj, jedna tura. Kurczę, ciekaw jestem, co będą miały te jednostki, bo ja na to nie mam wpływu. Te, które się pojawią, wiadomo. Nie mam na to wpływu i nie wiem, czy to zawsze te same pokazuje, czy... Pokazuje. Przydziela, czy inne są. Wydaje mi się, że pojawiają się różne jednostki. No to się zobacz, przede wszystkim niestety milicja arabska. Francja oferuje i to już mi się bardziej podoba, bo mniej surowców chcą. I ja dzięki temu mam też jakiś tam zapas. Na budowę okrętów chyba wystarczy razem z tym, co mi przybędzie jeszcze przez tą turę. Też, no, tak. To, co mi teraz przybędzie. Zbudowaliśmy komórkę... Zakończyliśmy budowę ruchu oporu w państwie Anatolia. Państwo stworzyło tutaj są dowódcy osmańscy. Niestety to kapitanowie, mają milicję, jakichś strzelców, milicja, strzelcy i sama milicja. Zobaczymy, czy sobie poradzą. Zobaczymy, ale już w kolejnym odcinku Imperial Glory. A teraz to by było na tyle. W kolejnym odcinku będziemy kontynuować tutaj walkę, tą taką konspiracyjną, tak to nazwijmy. Zobaczymy, jak Austriacy... Kurczę. Zobaczymy, jak Turcy poradzą sobie z Austriakami. Trochę im pomożemy. I to tyle. Także łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. I do usłyszenia w kolejnym odcinku Imperial Glory. Na razie, cześć.